Jak to tu jest podane, to jeszcze bulgocze. Pierwszy wyjazd zaczynamy gdzieś na południu wyspy. Pojechaliśmy zwiedzić wodospady i przyjemnie jest zapłacić taką zwykłą, płaską stawkę, nieważne jak daleko się jedzie, na taką dwugodzinną jazdę autobusem, bo kosztowało nas to jakieś, nie wiem, cztery złote. Te figurki są tu chyba symbolem Jeju, bo są naprawdę wszędzie. Przyszliśmy mostkiem na taką wyspę, gdzie jest tylko szlak. Jest tu mnóstwo pająków, więc uważamy, żeby nie zahaczyć zaraz jakiejś pajęczyny. Drugi raz w Korei poszedłem do fryzjera, więc mam trochę skrócone włosy. I <laughs> ciekawą rzeczą jest, że fryzjer najpierw obcinał, a na samym końcu była dok- dopiero dokładnie myta głowa, czyli coś, co inaczej niż w Polsce wam z mojego doświadczenia. A dzisiaj poszliśmy na plażę i tam są dwie latarnie morskie w kształcie koni. Cieplejsze niż w Bałtyku?
Tak.
Ale nie tak ciepło, jakbym chciał. Oto dowód, że w Korei też są koty. Teraz idziemy taką promenadą, gdzie są za chwilę jakieś rzeźby. Mam czapkę w drugą stronę, żeby się chronić od słońca. Bo niestety słabo dobraliśmy godzinę, kiedy chodzimy i strasznie słońce praży. Będziemy przechodzić przez rybę. I w górę na górę. Pojechaliśmy dzisiaj autobusem. Znowu dość długa droga, ale tym razem niestety jeszcze z przesiadkami. I dojechaliśmy do jaskiń po lawie.
W środku jaskini cały czas w ogóle pada. <laughs> Nieważne, że na zewnątrz jest słoneczko. To jest chyba największa kolumna z lawy. Wyżej jest kolejne piętro takiego tunelu i stamtąd spłynęła. Dobre? <laughs> Znaleźliśmy ogromną meduzę. Ona jest wielkości parasola. Poszliśmy dzisiaj najpierw do parku miniatur i taki trochę podupadły jest. Te wszystkie budynki tak niszczeją tu. Tu byliśmy w Osaka Castle. Jeju to wyspa powulkaniczna, więc wszędzie ma takie porowate skały i nawet krawężniki są tu robione z takich porowatych skał. Teraz poszliśmy do jakiegoś parku kamieni. Tutaj idziemy teraz wśród tradycyjnych chatek, takie jakie na Jeju były. Jest taki cały szlak, że się idzie uliczką wzdłuż tych domków. Znaleźliśmy modliszkę na parkingu. Weszliśmy dzisiaj do parku botanicznego i tak trochę zoologicznego, ma tu zwierzątka. I byliśmy już na zakupach, więc mam nowy kapelusz, który będzie chronić mnie przed słońcem. Akurat na koniec lata. A tutaj rośnie sobie kiwi. A to jest ptak, czy to jest owad? To jest takie tycie. Ale ma trąbkę i wypija nektar z tych. Teraz będziemy przechodzić przez ogród natywnych tu tangerynek. One nawet przy zbiorze, jak są już dość dojrzałe, to są takie zielonkawe, a w środku są ciemno, ciemno pomarańczowe. A tutaj teraz mamy, jak rosną manga. I tutaj takie jedno na przykład zwisa. Tu były banany, tam jakieś takie jakby małe ananasy. I tu jest papaja. Tam do góry. I drzewo chlebowe. Ale chyba aktualnie nie widzę żadnych owoców. Guawa. A tu akurat zraszana kawa. Ja nie myślałem, że to jest tak super park, że w nim jest wszystko. Właśnie schodzimy do jaskini.
Jesteśmy cały czas w środku tego parku i teraz tu jest taka tradycyjna wioska jak na Jeju. To są białe pawie. I mają też strusia. Niski płotek na strusia, no też mi się wydaje. Ale może jest mu przyjemnie. Ależ tu nam wieje. Mam sznureczek, dlatego tylko zwi- nie zwiewa mi kapelusza. Takie niteczki. No. A teraz przyszliśmy do jakiegoś parku z fajnymi iluminacjami. Wejście jest co piętnaście minut i ktoś tu oprowadza trochę po tym, ale tylko po koreańsku, więc za wiele nie rozumiemy. Aż nie widać co dalej. Witam. Wiem. Tu robią nad głową koreańskie serduszka. I wyszliśmy stąd, teraz idziemy na powrotny autobus. Jesteśmy naprawdę pod wrażeniem. Spodziewaliśmy się czegoś innego tutaj. Bardziej pojedynczych instalacji, a nie, że idziemy środkiem lasu, który jest rozświetlony wszędzie i czuć, jakby było się w takim magicznym lesie. O. Najpierw mówi idziemy, a teraz stoi i kuca nad kotem. Dzisiaj z naszych obrzeż wybraliśmy się do miasta Jeju. Powiedziałem, że jedziemy do centrum miasta Jeju, a teraz nagrywam jakieś skały i morze. Podziemna galeria. Wybraliśmy się dzisiaj do Parku Narodowego Hallasan. Będziemy chodzić po zboczu wulkanu. Jakieś zwierzę tam było.
Dotarliśmy do schronienia na górze, teraz już będziemy tylko w dół schodzić i mam taki trójkącik o smaku bibimbapu. Je się tak otwiera. Jest podobne do japońskiego onigiri, ale tutaj to się nazywa kimbap. No i można jeść. Niestety rozpadało nam się, więc zasuwamy szybko na dół, bo nie jesteśmy na takie warunki pogodowe przygotowani. Skończyliśmy szlak. Teraz biegniemy na autobus, który jeździ co godzinę. Kolejny za cztery minuty, a nam pokazuje, że idzie się tam siedem, więc musimy biec. Zdążyliśmy. A tak mieszkamy na Jeju. Mnóstwo warzyw i owoców w Korei jest niestety pakowane w dużo plastiku. Jabłka, które są najpierw w ochronnych koszyczkach, a potem jeszcze w plastikowym opakowaniu. Żeby dostać się tu na zewnątrz, to trzeba wiele warstw pokonać. Najpierw jest takie przesuwane drzwi, to przedsionka, które wykorzystujemy na pranie. I potem jest jeszcze jedna warstwa okna i jeszcze jedna warstwa okna. I teraz przez moskitierę widać, jaki widoczek mamy. Ciekawą rzeczą jest, że na Jeju istnieją takie pomarańczowe śmietniki, do których wyrzuca się zielone śmieci biodegradowalne i używa się karty, której normalnie używa się do przejazdów metrem. Wsuwa się ją tutaj.
현재 잔액은 이천칠십육 원입니다.
Wtedy śmietnik się otwiera.
문이 열렸습니다.
Można wyrzucić rzeczy, wyrzucić pojemnik, kliknąć guzik.
투입이 눌러주시기 바랍니다. 투입구가 닫힙니다.
Wtedy on waży śmieci, które się wrzuciło
측정 무게는 영 점 일오 킬로그램입니다.
i płaci się tylko tyle, ile się wrzuciło wagowo śmieci.
팔 원 지불되었습니다. 이용해주셔서 감사합니다.
Jak już jesteśmy przy ciekawostkach, to Koreańczycy mają też bardzo dużo sposobów na pokazanie serduszek. Na przykład to jest bardzo popularny sposób, gdzie palce składa się tak w serduszko. Jej, pierwszy raz udało nam się wydrukować nasze bilety na samolot w takiej maszynie, bo zwykle albo nie było naszej linii lotniczej, albo nieraz nie działało. Loty do Seulu są tutaj częstsze niż niektóre autobusy na wyspie i też lot jest krótszy, bo trwa godzinę, a żeby dojechać na drugi koniec wyspy, to tak dwie godziny.
우승이라는 대기록이 쓰여진 순간이었습니다.
Tutaj był film wyświetlany. Potem się otworzyło okno i jest widoczek. Pomocy!
Okej. Jaka jest pierwsza piosenka dobra, żeby zacząć?
Cześć Kubańcy. Hop, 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 hop. <laughs> Fajne sznureczki są. Nic tam nie ma. Chyba.
Nogi Filip, uważaj.
W nocy jak spaliśmy, to zdarli nawierzchnię asfaltową i <laughs> na połowie naszej ulicy już wylali.
No one comes back. There you go. Uh, it starts with success for P S G and Maple.
Yeah, there's the L E C one there. Uh, we got any more?
Uh, what else you got?
We got any more? I can't think of ultimates for a Sylas to kind of go for.
Jolt.
It is going in blind. And we'll see now if B D S want to try and respond with. This could be it.
There it is.
Gods! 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 They finally get it going. The Olaf has finished the word.
I am glad that on the final potential game for B D S here, if they do not rally at least.
We are going to Silver Scrapes!
The reverse sweep is still alive for B D S. What looked like a meme back at the end of game two is becoming a potential reality here.